Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Mariusz Olkiewicz, InTheCage kropka p l, a ze mną Mateusz Gamrot na około, ja wiem, trzy, trzy i pół tygodnia przed wlo-, przed, nie przed wlotem, tylko przed walką z Armanem Tsarukyanem. Witam serdecznie.
Witam, siemanko wszystkim.
Słuchaj, musisz nam te wszystkie kulisy przybliżyć. Ja ci powiem tak szczerze, ja już się gubię, kiedy ty jesteś w Polsce, kiedy ty jesteś w Stanach. <laughs> Naprawdę. Zaraz wyjdzie na to, że będziesz jak olimpijczyk, czyli większość czasu na, na wyjeździe, bo już Instagram mi się myli, twój, y, Łaś jest na zdjęcia u Karoliny, tutaj, tam, wszędzie i już jak się widzę nagle w Łodzi, a ja już myślę, że ty jesteś tam na miejscu. Słuchaj, jak to wygląda u ciebie, czy ty, ty jeszcze się orientujesz, kiedy jesteś gdzie?
Nie, no mówiłem właśnie, że najlepszym planem jest łączyć e, treningi w dwóch klubach, czyli w Czerwonym Smoku i w American Top Team. No i tak generalnie udaje mi się to robić. Co jakiś czas jestem tam, co jakiś czas jestem tutaj. E, no i tyle po prostu, nie?
Słuchaj, w takim razie powiedz, a, czy, czy już był obóz, czy dopiero <laughs> będzie jeszcze przed tym w A T T, czy wszystko w smoku, jak to wyglądało do tej najbliższej walki? Ile czasu spędziłeś tam, a ile tutaj?
E, kurczę, ja nie rozdzielam tak tego na obozy. No byłem, byłem w Stanach chyba wtedy trzy tygodnie czy cztery i wtedy akurat udało się dopiąć walkę z Armenem. Zostało osiem tygodni do, do walki chyba od tamtego momentu. Przyleciałem do Polski, tutaj spędziłem sześć tygodni i w sumie w przyszłym tygodniu na początku wylatuję już z powrotem do Stanów, no bo to już wiadomo, blisko walki, aklimatyzacja, e, ostatnie szlify tam na miejscu. Dystans pięciu rund jest wymagający, więc też chcę być dużo wcześniej tam na miejscu niż na ostatnią chwilę, no i, no i tyle.
Mhm. To w takim razie dwa słowa o tych negocjacjach, bo no duża burza była w internecie, przerzucaliście gdzieś się uprzejmościami. E, jeden twierdził, że to on, e, odmawia, drugi, że ten odmawia. Jak to wyglądało naprawdę? Jak chronologia jak zdarzeń, jak to wyglądało u ciebie? K-, czy, kiedy ty się dowiedziałeś, czy miałeś termin najpierw, najpierw potem rywala, jak to wszystko wyglądało po kolei?
Nie, no ja nie, nie mówiłem, że Arman odmawia. Chwilę żeśmy mieli tam po prostu wymianę uprzejmości na Twitterze, ale to po prostu takie zaczepki, po prostu tam nie było nic, nic potwierdzające. Bardziej gdzieś tam rozgrywka toczyła się, nie wiem, na, na sferze menadżerów i na sferze U F C, e, bo był taki moment, że właśnie Dan Lambert u-, uważał, że jest dużo innych ciekawszych zestawień dla mnie na przykład niż Arman, żeby na tym etapie się bić kariery.
Mhm.
Aczkolwiek jak los i czas pokazał, nikt się nie chciał wa-, nikt nie chciał walczyć ze mną, tak jakby z dostępnych i nikt nie chciał walczyć z Armanem, z dostępnych z, z rankingu, więc idealnie żeśmy się sparowali razem.
Mm. Czyli perfekcyjna sytuacja, czyli od kiedy ty dokładnie wiesz, e, że będziesz się z nim bił? Kiedy kontrakty zostały podpisane, przypieczętowane wszystko.
Eee, no nie, no to, to tak no Tak mniej więcej jak było to ogłaszane na internecie, to wszystko w sumie co, co, co trwało na, na bieżąco na internecie, te, ten, no to tak w sumie też kolej rzeczy zaraz była e, gdzieś już bardziej dogadana i był kontrakt, więc to nie było jakieś wcześniej, mówię, podobnie, no osiem dziewięć tygodni przed, że taki był e, cały obóz przygotowawczy.
Mhm. No w takim razie ten temat main eventu i pięciu rund, no bo my tu mieliśmy taki dysonans. Najpierw informacja o pięciu rundach, a potem o main evencie. E, Czy ty się po prostu tego śmiałeś, bo od razu wiedziałeś, że to będzie i pięć rund, i main event, a media gdzieś i fani byli tacy e, zdezorientowani? Jak to wyglądało z tym?
Nie, na początku podpisałem, na, na początku miał, miał być dystans trzech rund, tak, i podpisałem kontrakt i taką też informację puściłem w sumie do informacji publicznej jakoś gdzieś tam przez jakiś wywiad, ale śmieszne zrządzenie losu jest takie, że w dniu, kiedy miałem ten, nie, to informacja poszła, że trzy rundy, e, to tego samego dnia, ale w nocy, wieczorem, no bo tam w Stanach jest inna strefa czasowa, dostałem wiadomość właśnie, że U F C robi z naszej walki main event, będzie to pięć rund. E, no i ja bardzo się ucieszyłem, no od samego początku dążyłem do pięciu rund. Jestem doświadczonym zawodnikiem na tym dystansie, będzie to już któraś moja walka, e, w tym dystansie i któreś tam jeszcze więcej przygotowania, e, żeby na dystans na tym pięciu rund, więc mój ulubiony dystans.
<laughs> No zdecydowanie on cię faworyzuje. No Arman, nawet nie będę szukał, strzelam w ciemno, że nigdy nie walczył w U F C na dystansie pięciu rund. Eee, a to myślisz, że, myślisz, że tej walki, bo pięć rund okej, ale myślisz, że tej walki nie da się skończyć przed czasem? W twoim wykonaniu oczywiście.
E, nie wiem, na pewno się da, wiesz, e, każdą walkę da się skończyć przed czasem. E, wszystko zależy na tyle, ile zawodnik pozwoli walczyć i się rozwinąć w oktagonie. Były przypadki, że kończyło się ciężką walkę od razu, a było też tak, że wychodziło się ze, ze średniakiem do walki i się też walczyło do końca, więc e, ciężko tutaj przewidzieć.
A czego się spodziewasz w takim razie po nim? Myślisz, że będzie chciał ci udowodnić swoją wyższość w zapasach? Będzie chciał właśnie ten pojedynek doprowadzić do, do tego, aby zakończyć go przed czasem z racji właśnie tego, że to ty masz większe doświadczenie na dystansie pięciu rund i on najzwyczajniej w świecie może po prostu na te dodatkowe rundy być, nie być gotowy albo po prostu w nich słabnąć i, i, i może tam sobie nie dać rady. Jakiego Armana się spodziewasz dwudziestego piątego czerwca?
E, zaczynając od początku twojej wypowiedzi, to nie uważam, żeby on miał wyższość w zapasach, którą będzie musiał mi udowadniać, ale na pewno spróbuję tych zapasów. No w każdym pojedynku on bardzo mocno dąży do parteru. E, no pewnie będzie bardzo agresywny, niebezpieczny. E, trenuje w Vegas, e, w tym U F C Performance i tam, więc jest tamtejszy, tutejszy, więc pewnie też będzie chciał pokazać, że jest u siebie. E, ale gdzieś tam właśnie oglądając jego parę pojedynków na dystansie trzech rund też zauważyłem taką zależność, że ta kondycja spada mu z rundy na rundę, więc jest to dobra prognoza na ten właśnie dystans pięciu rund, ale też nie wiemy, jak się zachować, czy ruszy od początku agresywnie, czy będzie chciał właśnie miał na uwadze to, że może nie wytrwać i nie wiem, spokojniej zacząć tą walkę. Pięć rund rządzi się swoimi prawami i I to też różnie może być. Może być tak, że od początku będzie ogień, a może być tak, że stopniowo będzie chciał wchodzić. No ja spodziewam się najlepszego Armana z tych dotychczas walk. No, w każdej walce wyglądał, e, wyglądał dobrze, ale w każdej walce też robił błędy i zostawiał luki, co, co mnie też cieszy.
A jak opierasz się na tych błędach, to skupiasz się na ostatnich walkach, czy na walkach z konkretnymi zawodnikami? Jak to w tym wypadku wygląda? No bo no miał walkę z Machaczewem, ona była bardzo dawno, natomiast można z niej parę rzeczy wyjąć.
No, to na przykład z tej walki to najmniej tak jakby wyciągam z tej walki, no bo raz, że był to debiut, dwa, ona była bardzo dawno, trzy, jest duża presja związana z tym, a cztery, na pewno się rozwinął jako zawodnik w każdej płaszczyźnie, więc tą walkę akurat traktuję, no widziałem ją oczywiście kilkukrotnie, ale no najmniej ją traktuję tak jakby z tego. W każdej walce gdzieś robił luki, w, ciężko mi wymienić tych zawodników, żebym nie poprzykręcał. E, no ale był kilkukrotnie na plecach, na przykład w kilku walkach, nie? W kilku walkach gdzieś zostawiał, zostawiał szczękę, tu to, więc e, jest parę takich rzeczy, że co mnie cieszy.
Mhm.
Że jak się znajdą, o, znajdą się te elementy w mojej walce, no to jestem bardzo zadowolony.
To w takim razie powiedz, jak będzie narożnik tym razem wyglądał.
E, Raju, Borys i prawdopodobnie Mike Brown.
Mhm. Czyli taki mieszany skład.
Dlaczego mieszany?
No w sensie część z A T T, część Czerwonego Smoka.
No zawsze tak jest.
Mhm. W takim razie, no to właśnie, jak już wywołałeś ten temat, a to jeszcze przy A T T może zostawmy jednak. O Karolinę i o Asię chciałbym zapytać. Miałaś okazję się widzieć i z jedną, i z drugą w A T T, w sensie no z Asią wiadomo, ale czy z Karoliną też?
Tak, oczywiście. No, mieliśmy tam wspólne parę tygodni. W sensie wspólne, że byliśmy wszyscy, je, wszyscy razem w jednym miejscu. No ale z Asią mam dużo lepszy kontakt tam, czy, czy, czy żeśmy częściej się widzieli. No, ale tyle.
Mm.
A co, mam powiedzieć, w jakich formach są, jak trenowały, czy...
Nie, to, to, że one są w świetnych formach, to ja wiem, bo oglądam też te, te relacje i widzę, że Karolina się bardzo cieszy, ale no Asię, Asia już wiadomo długo tam trenuje, o Karolinę bardziej chciałbym zapytać, no bo no pięć porażek ostatnich walk, wiadomo, że prawdopodobnie walka, walka o wszystko, pewnie też ona gdzieś wewnętrznie to czuje, pewnie też e, e, U F C też już gdzieś tam na to, na to patrzy, widać, że się mocno cieszy, widać, że też jej ciało troszeczkę się zmieniło po tych treningach, widać, że to chyba jest najlepszy obóz w jej życiu. Jak, jakie ty jej dajesz szansę w rewanżu z Herrig, w którym o, pierwszą walkę wygrała ona?
Mm, nie no, oczywiście trzymam kciuki za Karolinę. No też mi się wydaje, że dostała dodatkowego wiatru w żagle i cieszy się tym całym wyjazdem. No, no Floryda, ciepło cały czas, dobra atmosfera, dużo sparring partnerek, trafiła dobre ręce. E, siedzi tam bardzo, znaczy długo, w sensie tak cały okres przygotowawczy, więc na pewno poprawi swoje umiejętności w każdej płaszczyźnie.
No najważniejsza jest sfera głowy właśnie, bo czy wszystkie my zawodnicy, zawodnicy czy zawodniczki jesteśmy na podobnym poziomie wytrenowania. E, już na tych wyższych as-, e, momentach decyduje głowa, wejście i podejście mentalne. I najważniejsze, jak ona z tym sobie poradzi, ale myślę, że jest, ona jest bardzo zawzięta i charakterna, więc na pewno sobie poradzi. Trzymam kciuki za zwycięstwo.
Jeżeli chodzi o ranking, no to na totalnie drugim biegunie jest Asia Jędrzejczyk. Walczy tak, tak naprawdę no, pewnie w eliminatorze dla niej, jeżeli chodzi o, o, o kolejne starcie o pas. No wygląda to również to wszystko bardzo dobrze. Widać, że już waga, waga wchodzi od dłuższego czasu. Nie ma się o co martwić. Sporo osób się martwiło, że po dwóch, przez dwa lata będzie z tym problem. Widać, że tego problemu zupełnie nie ma. Singapur, natomiast walka pod strefę amerykańską, jakby będą bardzo rano walczyć, znaczy stosunkowo rano do tego, co się dzieje normalnie na galach w Stanach. Jak ten pojedynek sobie wizualizujesz? Czy myślisz, czy ten dystans, no bo zostaje chyba na, w końcu nie, trzy, na, chyba na trzech rundach zostaje, czy to lepiej, czy gorzej?
E, nie wiem, no ciężko mi to oceniać, gdzieś matchmakerzy tak ustalili. E, no na pewno dystans pięciu rund byłby ciekawszy niż trzech, no patrząc na pewno na, na przebieg pierwszej walki, jak wyglądała, i też było pięć rund. E, no ale Asia naprawdę chce, widać czego chce, jest wygłodniała, naprawdę bardzo sumiennie trenowała do tego, e, spędziła cały tam okres, a myślę, że ta strefa ranna, e, no nie wiem, każdy zawodnik inaczej przyjmuje. Ja na przykład jak walczyłem raz w Vegas, raz w Vegas z samego rana, to był mój najlepszy, moja, moja najlepsza strefa czasowa, jaką sobie mogłem trafić, bo to wyglądało tak jak na trening. Wstaliśmy rano, zjadłem śniadanie, porozciągałem się, pojechaliśmy na halę, półtora godziny, robota zrobiona, po dwunastej było już po wszystkim, więc e, jak ja miałbym sobie życzyć, to zawsze chciałbym z rana walczyć.
<laughs> Słuchaj, a to jeszcze zamykając temat U F C i Stanów, czy ty w ogóle chciałbyś wrócić jakby do Europy? U F C otwiera się kolejna gala, jedna Londyn, Londyn, Paryż. Chciałbyś wrócić do Europy, pokazać się europejskim, no i pewnie też polskim kibicom, no bo dużo więcej, wie, wielu więcej by się ich zgromadziło na hali. Znaczy faktycznie jest trochę tak, jak się mówi za kulisami, że wypłaty są w Stanach troszkę lepsze, w Europie troszkę słabsze, po prostu mniej wam się to kalkuluje bić się w Europie. Czy, czy nic takiego nie wiesz, nie doświadczyłeś?
Nie wiem, właśnie często, często podobają mi się wywiady, bo z wywiadów dużo, zawodnicy dużo więcej się dowiadują niż z, z innych informacji dookoła.
<laughs>
<laughs> Nigdy nie słyszałem takiej informacji, że w Europie się mniej zarabia. Każdy ma zawodnik podpisany na, znaczy każdy ma kontrakt i tam ma, każdy ma stawki w tym kontrakcie, więc e, no nie jest chyba tak, że dostaje się mniej z kontraktu niż gdzieś, jak się walczy w innym okresie.
E, oczywiście, żebym chciał walczyć w Europie, a najlepiej w Polsce, na Stadionie Narodowym. Myślę, Janek teraz wygrał, jakby o, zakręcił się gdzieś o pas z kimś i Asia jakby się zakręciła o pas e, też w rewanżu. Ja bym na przykład wygrał tą walkę, to też będę mocno, mo-, mocno się uplasuję w kategorii lekkiej i mieli, nie, mielibyśmy duże szanse na Stadion Narodowy wtedy.
No słuchaj, Janek o tym mówi, Asia o tym mówi, wszyscy musi, wszyscy Polacy muszą o tym mówić, bo wszy-,
Też wspomnę, też będę wspominał o tym.
mówcie, ciśnijcie, no bo naprawdę jest to do zrobienia. W najgorszym, nie, jak już nie narodowy, to chociaż jakaś hala w Polsce, naprawdę brakuje tego od dłu-, od dłuższego czasu. I na koniec Polska K S W siedemdziesiąt, y, Łukasz Rajewski, co, co nie wyszło, coś co nie zagrało, dlaczego Barrio był górą tego dnia?
Barrio miał szczęście po prostu, złapał, złapał szyję, Raju się poddał sam sobie w głowie w tym momencie i po prostu Barrio wygrał. Do tego, do tego czasu Łukasz zdecy-, no, wygrywał tą walkę, wybronił jego ataki, wybronił jego próby obaleń, trafił go mocniej w stójce, więc wygrywał ten pojedynek. Nie wiem, co się stało. Jest to tylko i wyłącznie jakaś, jakaś rzecz w głowie po prostu, którą trzeba wyeliminować e, i tyle. Raju jest gruboskórny, on jest nie do złamania, e, będzie walczył jeszcze wielokrotnie na pewno, e, ale wszystkie na przykład walki, co przegrywał, to by przegrywał właśnie w taki sposób, że wygrywał, prowadził do pewnego momentu i nagle coś się wydarzyło w głowie i, i przegrał. I to już jest któraś tam walka z kolei, znaczy nie z kolei, tylko no którąś tam, co przegrał, więc e, błąd jest systematyczny, więc wydaje mi się, jak wyeliminuję tylko po prostu tą rzecz z głowy, e, to naprawdę będzie nie do zatrzymania, bo te wszystkie nasze opinie, nie wiem, moje, Borysa czy chłopaków z sali, one nie biorą się znikąd. Raju jest naprawdę bardzo niebezpieczny e, i w stójce, i ma zapasy, i potrafi naprawdę zaskoczyć, złapać w parterze w dźwignią kończącą, więc naprawdę on jest niebezpiecznym zawodnikiem, tylko no wychodzi do walki i, i coś się blokuje po prostu, więc wydaje mi się, to trzeba, to trzeba zmienić, naprawdę będzie, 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 będzie kocurem z powrotem. E, no.
No i teraz tak naprawdę taka sytuacja dla Ciebie mocno niekomfortowa, no dla Ciebie jest bardzo ważne to, aby być w narożniku. Lubisz też jak, no tak jak Borys właśnie i Raju są w narożniku twoim, wspieracie się mocno, widać, że ma to dla Was znaczenie. No ale tydzień przed dwóch swoich kolegów klubowych walczy na K S W siedemdziesiąt jeden w Toruniu, no nie będziesz mógł im ich wspierać, będziesz...
Robota. Robota.
Robota, taka robota. W takim razie nic nie zrobimy.
Robota. Nic nie zrobimy.
No w takim razie dwa słowa o tej walce. No najpierw oczywiście main event, Marian Sebastian Rajewski. Czym może Mariana zaskoczyć? No macie rozpracowanego chyba Mariana na wszystkie możliwe aspekty. Nie, nie możecie czegoś o nim nie wiedzieć. No tylko tyle, że po prostu może was czymś zaskoczyć, bo, bo będzie jeszcze lepszy w kolejnej walce i tyle. Ale wiecie o nim wszystko. No Sebastian też powinien wiedzieć, więc gdzie powinien szukać swoich szans?
No, Sebastian jest stójkowiczem, jest nieszablonowym, ma bardzo wysoki poziom w tej stójce, w stójce, e, co naprawdę potrafi zaskoczyć, zaszachować i zaczarować jakąś, e, jakąś, jakąś techniką tutaj. Pokazywał to wielokrotnie, no i tam upatruję z tego zwycięstwa.
No i Borys Torres. No walka wydaje się na papierze dość łatwa dla Borysa z racji tego, że on był mistrzem siedem siedem, Torres mistrzem sześć sześć, trochę karnie trafia do kategorii siedemdziesiąt kilo, bo nie robił wagi. E, fizycznie wszystko, fizyka po stronie Borysa, natomiast wiadomo, że każda z rund zaczyna się w stójce i, i czy Borys na tę nieszablonową stójkę jest Torresa gotowy, czy ktokolwiek w ogóle jest gotowy?
No ja tak bym nie patrzył skrajnie, że Borys był siedem siedem, ten był sześć sześć, bo to było dwóch różnych zawodników w tym czasie. Jak wiemy, Torres jest bardzo dużym zawodnikiem, walcząc na sześć sześć, teraz na siedemdziesiąt. Więc podejrzewam, że no może nie dzisiaj, albo nawet dzisiaj jakbyśmy ich zważyli, to ważyliby podobnie po prostu, nie? Więc to będą, to będzie dwóch wyrównanych tak jakby zawodników, e, w sensie wagowo. E, no dobra walka dla, Bory, dla, dla, dla Borysa. Kolejny mistrz wygrywa z, Borys wygrywa z kolejnym mistrzem, tak jakby sobie może przypieczętować kolejny pas nieoficjalnie, więc fajna walka dla niego, na pewno dodatkowa motywacja. No Borys, no ile już z dekadę, ponad dekadę walczy w K S W. E, tych wyzwań naprawdę trzeba mu się nasilić, żeby mu znaleźć. E, a mimo wszystko dalej ma niesamowity ogień i motywację i no i fajny zawodnik teraz, teraz, więc no będzie grubo. Ja zrobiłem z Borysem cały okres przygotowawczy, ja z nim, on ze mną, trenowaliśmy najwięcej, więc ja jestem przekonany, że nie, gdzie idzie zwycięstwo.
To jest. No słuchaj, w takim razie czekamy, no przede wszystkim na świetna walka się zapowiada. Yy, zamykając temat i K S W i K S W siedemdziesiąt przy okazji za jednym zamachem, Pudzian Materla zaskoczony?
E, no trochę tak, no myślę, że wszyscy zaskoczeni, nie?
A mówi się, no mówi się, nie mówi się, to nie ma co mówić. Mamed wszedł, wyzwał, Mariusz przyjął. Chciałbyś tą walkę obejrzeć jako fan, czy uważasz, że jednak to mieszanie kategorii wagowych na tym poziomie chyba nie jest potrzebne?
No nie wiem, wiesz, jak to, to pytanie do K S W, czy, i, o, czy im jest to potrzebne. Ja jako fan bardzo chętnie bym zobaczył takie zestawienie, tym bardziej, że to kiedyś to przypomina bardziej właśnie old school Sprite niż, niż teraz zestawienia. Ehm, szczerze, bardziej bym zobaczył Pudziana z De Friesem na przykład niż, niż z Mamedem.
Mhm. No dobrze, zobaczymy, co, co się wydarzy. Tobie dziękuję za poświęcony czas, jak zwykle przyjemność. Trzymamy kciuki za te ostatnie tygodnie przygotowań. Baw się dobrze, no i liczymy na kolejny bonus. No, musi być Fight of the Night.
<laughs> Dobrze, bardzo dziękuję. Pozdrawiam serdecznie.
Dzięki.